Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie film poradnikowy, w którym mm, pokażę, jak zainstalować praktycznie takiego YouTube'owego polskiego świętego grala, czyli DaVinci Resolve. Gigantyczny, najlepszy chyba na rynku albo jeden z lepszych programów do montażu wideo. Posiada dwie wersje, jedna wersja jest bezpłatna, druga jest płatna. W tej chwili jest promocja tysiąc czterysta złotych to kosztuje. Kupujecie i macie na zawsze. DaVinci Resolve ma natywną wersję na Linuxa, ale jest z tym problem. Problem z instalacją na niektórych dystrybucjach. Problem też taki, że DaVinci Resolve nie obsługuje M P cztery przy niektórych kodekach, ale o tym później powiemy. Powiem, jak nagrywać materiały, by to M P cztery było obsługiwane i powiem też, jak zainstalować DaVinci Resolve, by nam działał na Linuxie. Prosta sprawa, wpisu-, wpisujemy oczywiście w Google, czy gdzie tam chcecie DaVinci Resolve, przerzuca Was na stronę główną tego programu. Wybieracie sobie wersję na Linuxa, później rejestrujecie się na takim krótkim formularzu i pobieracie plik. On chyba w tej chwili waży trzy przecinek dwa gigabajta. Plik się nam pobierze, mamy go w pobranych, wtedy rozpakowujemy go za pomocą Arca, czyli takiego programu archiwizatora, który jest wbudowany w każde distro Linuxa. Wypakowaliśmy, tworzy nam się folder z DaVinci Resolve dwadzieścia. Jest to plik wykonywalny, w tym folderze mamy plik wykonywalny DaVinci Resolve po kropce run, wykonujemy go. I teraz są dwie opcje, zależy od waszego distro. Na niektórych distrach pokaże wam się taki tutaj ekran instalacji, taki instalator jak widzicie tutaj u mnie, a na niektórych distrach pokaże wam się komunikat, że nie macie biblioteki zlib. I mimo że sprawdzicie, że ją macie, bo jak jej nie macie i z terminala ją sobie zainstalujecie, i tak DaVinci Resolve będzie zawsze mówił, że nie ma tej biblioteki zlib, ponieważ gdzieś tam w tym instalatorze jest jakaś zła tej biblioteki, w instalatorze DaVinci Resolve gdzieś zaszyta jest zła nazwa tego, tej biblioteki i zawsze wam to będzie tak wyskakiwać. Albo pierwsza wersja, którą po-, mówiłem na początku, że zainstaluje się, ale nie będzie działał. Dlatego, jeżeli wyskoczy wam taki komunikat, że nie macie tej biblioteki zlib, wpisujecie w terminalu, dodajecie w terminalu takiego skipa, tutaj macie na ekranie, sudo skip package check, y, równa się jeden i ścieżka do pliku. Oczywiście musicie być tam, gdzie ten folder wypakowaliście, na terminalu musicie być w tym miejscu, czyli u mnie pobrane DaVinci Resolve dwadzieścia Linux. I wpisujecie komendę sudo skip package check i równa się jeden i ścieżka do pliku tego run w tym folderze, w którym wyżej jestem, ścieżka do tego pliku. Ja wam wszystkie te komendy później wypiszę pod filmem, żebyście mogli sobie tylko skopiować. Oczywiście tutaj musicie swoje ścieżki dodać. Podajecie hasło, potwierdzacie enterem I odpala Wam się instalator DaVinci Resolve i tutaj już bez problemu można to zainstalować. Przy dodaniu tego skipa nie będę tego instalował, bo już mam wcześniej zainstalowane. U mnie jest opcja reinstall, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze nawet jak zainstalujecie, DaVinci się tak dobrze, łatwo i przyjemnie nie odpali. Ok, instalator zakończył pracę. Drugi punkt, który musimy zrobić, to zmienić folder bibliotek, z których korzysta DaVinci Resolve. I tutaj taka komenda, jak macie na ekranie, też będzie oczywiście pod filmem. Potwierdzamy Enterem, wykonało się. Trzecia rzecz, trzecia komenda, którą musicie wpisać, to po prostu stworzenie katalogu, gdzie będziemy trzymać pliki, które dodamy w czwartym kroku. Wpisujecie po prostu sudo mkdir not used. Katalog zrobiony i tu teraz w tej komendzie, którą macie na ekranie i która również będzie pod filmem, nawet nie będę tego czytał, w tej komendzie przenosicie wszystkie biblioteki do tego folderu, który zrobiliście wcześniej. Zrobione. I na koniec punkt piąty. W tym punkcie dodajemy komendę, która instaluje nam biblioteki, których nie mamy, jeśli ich nie mamy na naszym distro, na naszym systemie, potrzebne do y, odpalenia DaVinci Resolve. Ok, i w zasadzie to na tyle. Teraz szukamy sobie w menu programów DaVinci Resolve, bo on już jest zainstalowany. Ma poinstalowane, poprzekształcane wszystkie tutaj biblioteki. Zrobiliśmy to przed chwilą w terminalu. Jeżeli dobrze to przekopiowaliście spod filmu, to na stówę Wam się DaVinci Resolve teraz odpali. Proszę bardzo, oto pierwsze odpalenie DaVinci Resolve na moim systemie. Ja jestem teraz, do tej pory byłem na Garudzie, którą sobie testuję. DaVinci, jak widzicie, się odpala. Ale zanim przejdziemy dalej, zanim pokażę jakąś tą edycję prostego filmiku, to chciałbym, żebyście ustawili sobie O B S-a do nagrywania w ten sposób, tak jak ja tutaj mam. Chodzi głównie o wyjście nagrywanie. Tutaj ustawiamy sobie M P G cztery, czyli M P cztery normalnie format nagrywania, ale encoder obrazu musimy ustawić na taki, jaki jest obsługiwany przez DaVinci Resolve na Linuxie, czyli N V N C, tak jak ja mam kartę NVIDIA, to NVIDIA N V N E N C A V jeden. Tym encoderem obrazu nagrywamy pod M P cztery na Linuxie. Z tego względu, że są tutaj problemy licencyjne na Linuxie, na Windows, na Windowsie tego nie ma. Ja tutaj wam wkleję kartkę w sumie z dokumentacji, na jakich DaVinci Resolve kodekach działa na Linuxie. I niestety posiadacze kart NVIDIA są uprzywilejowani w tym momencie, bo ten A V jeden NVIDIA bardzo dobrze działa, co zobaczycie później.
Ludzie z A M D, z kartami A M D też mówią, że na A V jeden też im to dobrze działa, także w sumie supportowana jest tylko Nvidia niby w dokumentacji, ale A M D też na tym na Linuxie spoko śmiga. Czyli M P cztery i A V jeden kodek musi tutaj być. Dodatkowo jeszcze używam, e, takiego źródła dźwięku, enkodera dźwięku, ponieważ wydaje mi się on, e, jak gdyby czystszy, lepiej, lepiej ten dźwięk mi odpowiada przy nagrywaniu. Tak musicie ustawić O B S-a. Ok, teraz sobie przerzucę inny plik jakiś, żeby sobie go pomontować. I w tej chwili przerzucę się, pozwolicie, na mojego podstawowego Linuxa, czyli na Nobarę, bo tutaj na Garudzie widzicie, że pierwsze co zainstalowałem DaVinci i nie mam swoich ustawień. Łatwiej mi będzie pokazać tutaj, łatwiej mi będzie edytować ten plik na Nobarze. Ok, jestem już na Nobarze, jak widzicie, bez problemu DaVinci Resolve śmiga tutaj na Nobarce, na Linuxie. Można ciąć, edytować, dodawać efekty. Wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. Naprawdę ten film, który teraz oglądacie, jest złożony na DaVinci Resolve. Nie miałem żadnych problemów praktycznie z niczym. Dobra, to by było na tyle. Zresztą ten odcinek i tak jest już dość długi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jakieś macie pytania, to zapraszam na Discorda. I co? Dzięki za uwagę. Zostawcie lajka, komentarz, trzymajcie się. Nara.